Cześć, witajcie na moim kanale, przyszłam Was na kolejny lumpeksowy haul. Znowu mam rzeczy po cztery złote, większość rzeczy jest dla mnie, jedna, jedna rzecz dla mojej mamy, wzięłam jej znowu spodnie. W ogóle te, które Wam pokazywałam nie w poprzednim haulu, chyba dwa haule temu, wzięła się, okazało, że są dobre, także fajnie, że udało mi się trafić, bo ze spodniami to wiecie jak jest, ciężko po rozmiarze brać, z reguły trzeba mierzyć, no a udało mi się. Także podejrzewam, teraz będzie częściej <laughs> chciała spodnie. A pokażę Wam, co sobie wzięłam dla siebie. Wzięłam taką przepiękną sukienkę. Zobaczcie, taka dosyć w retro stylu, stylu można powiedzieć. Ona jest tutaj y, powieszona na takie wieszaczki, ale można zaczepić ją na ramionczka, ponieważ są tutaj rzeczy, o które można je podpiąć. Aczkolwiek no takie sukienki ładniej wyglądają bez ramionczek. Ale ona jest bardzo, bardzo ciężka. Zobaczcie, ona jest dwuwarstwowa. Jest po prostu prześliczna. No, zakochałam się w tej sukience, jak ją tylko zobaczyłam. To jest taka warstwa z tiulem. Jest usztywniana troszeczkę tutaj tak a la gorset, ale są tylko takie dwie plastikowe fiszbiny, więc nie wiem, na ile to wszystko będzie się stabilnie trzymało. Nie trzeba do niej zakładać biustonosza, ale jest bardzo, bardzo ciężka, więc też tak no ładnie będzie wyglądała bez ramionczek na pewno. Ale czy to będzie bezpieczne rozwiązanie? Muszę ją sobie po prostu założyć kiedyś, jak będę więcej czasu w domu siedziała. No i przetestować, czy to zjeżdża, czy to nie zjeżdża, no bo jeszcze powiedzmy, jak się nosi sukienkę taką z biustonoszem, no to wyjdzie kawałek stanika, tak? Ale no tutaj jak to zacznie zjeżdżać, to i będę gdzieś tam poza domem, będę w bardzo niekomfortowej sytuacji, także zobaczę. No jak coś, to będę po prostu ją nosiła z tymi ramionczkami, no bo można doczepić, ale bez wygląda chyba zdecydowanie lepiej. No dla mnie ta sukienka jest prześliczna, najlepsza rzecz z tego haulu. Strasznie mi się podoba. Z tyłu jest zapinana na zamek, oczywiście zaraz Wam pokażę, jak ona leży na mnie. No dla mnie jest prześliczna. Czy te kwiatki, w ogóle ten fiolet z czarnym strasznie mi się podoba. Piękna. Jeżeli chodzi o materiał, to ja myślę, że to jest jakiś, jakiś poliester pewnie. Patrzę, czy jest w ogóle. Ona jest w rozmiarze X S. Marka to jest Apricot. Nie znam w ogóle tej marki. Aczkolwiek widziałam parę rzeczy z niej w lumpeksie, więc jest taka chyba trochę znana lumpeksowo. O, jest jednak metka. I dobrze zgadłam, że to jest poliester. Nie, jest takie troszeczkę mieszane to wszystko. Podszewka jest poliester, ale wierzch jest z bawełny w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach i w trzech procentach z elastanu. Także taka mieszanka. Ja bym nie pomyślała, że to jest bawełna, bo w ogóle, w ogóle to się nie gniecie. Także fajnie, bo jak sukienka jest taka z jakimiś marszczeniami i wymaga prasowania, bo się gniecie, to jest po prostu męka, żeby to prasować, a czasami nie wystarczy samo pranie i powieszenie zaraz mokrego po praniu, żeby się wyprostowała, więc, więc tak. No ale teraz zobaczycie, jak wygląda na mnie. No ja jestem zachwycona tą sukienką. No i tak wygląda ta sukienka. No i powiem Wam, że chyba jednak będę musiała nosić z ramionczkami, bo jednak trochę mi zjeżdża niestety. Być może, no niby to jest X S, ale być może po prostu na większy biust i tyle. Pokażę Wam ją z tyłu też. Nie, mi się strasznie, strasznie, strasznie podoba. Tylko jednak z ramionczkami. Nie wiem właśnie, czy czarna po prostu.
Czy jakiś może fioletowy bym poszukała, ale tak ogólnie i tak mi się strasznie podoba. Tutaj ta halka z koronką, nie no, mega jest. Kolejna rzecz to już zdecydowanie coś mniej wow niż tamta sukienka, bo taki prosty top z Mango w rozmiarze X S, beżowy, w białe groszki, taki zwyklak. Niestety nie podam Wam składu, bo nie ma, jest wycięty, bo właśnie patrzyłam. Nie jest taki super prześwitujący ten top. Tutaj na wysokości biustu jest podwójnie złożony, także jakoś tam stanik się nie będzie odznaczał. Taka zwykła, zwykła rzecz, ale myślę, że całkiem okej. Akurat nic podobnego nie miałam właśnie w tym kolorze takiego w groszki, także, także mi się przyda. No mówię, no w porównaniu z sukienką to tak, mm, <laughs> ale, no ale to jest przydatna rzecz. I tak wygląda ten top. Taki wiecie, zwyklak, chyba nawet ładnie będzie wyglądał wpuszczony w coś, nie tak luźno mi się wydaje, ale całkiem jest okej. Tutaj z tyłu, wiecie, zwyklak taki. Kolejna rzecz jest to też bluzka z H i M-u. Tym razem ona jest w ogóle w rozmiarze trzydzieści dwa, ale być może miała być bardziej luźna, na mnie jest bardziej dopasowana, bo leży ok. Tutaj tak ją ciężko, ciężko, mało widać, tak jak jest na wieszaku, no ale zobaczcie ją zaraz na mnie, całkiem fajnie się od-, układa. Wiem, że już te odkryte ramiona są takie mniej modne, ale mi się to podoba, takie te wycięcia na ramiona, więc mi to tam na tym nie zależy. Ona jest taka zakładana tutaj z przodu, całkiem fajna i w ogóle fajne jest tutaj to, że ona ma haftkę, y, zapięcie na haftkę, a nie tylko samo wiązanie, więc to jest też takie bardziej bezpieczne, bo to nic się nie rozchodzi. Ja też jak jest samo wiązanie, to tak nie ufam samemu wiązaniu i tak sobie zawsze jakąś agrafkę spinam, czy agrafkę najczęściej, czasami coś doszywam, ale z reguły po prostu spinam agrafką. No bo jednak nawet, nawet nie to, że się boję, że to się rozwiąże, bo to wiadomo, mogę zrobić jakiś konkretny supeł, ale zwyczajnie, że to nie jest tak dopasowane i wystarczy się lekko przychylić, ten materiał się rozchodzi i tak jest pewniej, także fajnie, że tu jest w ogóle od razu ta haftka wszyta, także nie ma problemu z tym. No i całkiem fajnie to wygląda, myślę, że ta bluzeczka. To jest taki materiał w takie leciutkie, leciutkie wzorki, lekko błyszczące, jakieś takie kropeczki. Tak pewnie nie zobaczycie, ale myślę, że jak zobaczycie na mnie, to będzie bardziej widać tutaj ta falbanka. Całkiem fajna ta bluzka jest. Akurat będę miała na jesień. Skład to jest pewnie jakiś poliester. Nie, pięćdziesiąt pięć procent wiskoza i poliester czterdzieści pięć procent, także nie sam poliester. I tak wygląda ta bluzeczka, mi się niesamowicie podoba, bo ja uwielbiam takie fasony. Pokażę ją Wam też z tyłu, wygląda w ten sposób. Tutaj dzięki tej haftce, haftce nic, wiecie, się nie rozchodzi, jest bezpiecznie. Nawet jak tak, to nie widać za dużo, naprawdę fajnie. Bardzo, bardzo mi się podoba ta bluzka. Uwielbiam takie fasony. Wiem, że to, wiecie, było parę sezonów temu modne, tak jak mówiłam, ale mi się podoba, także ja będę to nosiła, <laughs> dopóki, dopóki będę jeszcze trafiała w sklepach czy w lumpkach.
Przedostatnia rzecz, bo nie mam za dużo tych rzeczy dzisiaj. Zresztą z reguły nie mam za dużo rzeczy, ale regularnie chodzę, także wiecie, to się wyrównuje. No i wzięłam mamie znowuż spodnie. One są pogięte, musicie wybaczyć. No ale nie mieszkam z mamą, tylko albo ona do mnie wpadnie po tej spodnie, albo ja jej zawiozę, jak będę u niej, także i takie tam, wiecie, zgniotę do torebki, złożę, więc bez sensu, żebym ja je prasowała i od nowa i tak będzie trzeba je prasować. To są takie luźne, luźne spodnie z wiskozy. Na pewno będą świetne na lato, bardzo takie przyjemne. Moja mama lubi właśnie takie, takie spodnie luźne, także na pewno jej się sprawdzą, o ile będą pasowały, ale one tutaj mają z tyłu gumkę, także myślę, że spokojnie będą pasowały. I też jak na takie luźne, delikatne spodnie, to one nie są jakieś super prześwitujące, także to jest super plus, no bo wiadomo, to jest tam irytujące i mają kieszenie, także takie typowe, są takie troszkę krótsze przed kostkę, całkiem fajne, powiem Wam, że nawet mi się całkiem podobają i mam ten kolor też taki, taki przyjemny, spokojny, taki oliwkowy, ale taki bardziej zgaszony, całkiem fajny. No i ostatnia rzecz to jest już sukienka dla mnie. W ten sposób wygląda, taka już dłuższa, midi, uh, i już jej nie widać, spadła. Mam nadzieję, że nie będzie taka, wiecie, <laughs> spadająca, jak ja ją założę, to wszystko będzie się odczepiało, bo ona jest też właśnie zakładana jak tamta bluzka na zakładkę. Także w niej zdecydowanie tutaj będę musiała jakąś agrafkę, albo może po prostu wgapię z patent z tamtej bluzki i właśnie jakieś haftki tutaj doszyję, no bo tu widzicie, to jest w pasie wiązane, no a tu wszystko jest luźno, także nawet jeżeli to zawiążę i będzie niby dobrze, to i tak to wszystko może się rozejść, więc lepiej będzie tutaj coś z tym zrobić. One jest takie różne wzorki z kropeczek, czarna, taka zwykła sukienka, tutaj z tyłu ma dość duże rozcięcie. To jest New Look w rozmiarze trzydzieści sześć. Podoba mi się ten dół, bo ona jest, ona jest asymetryczna. Zobaczycie ją oczywiście na mnie. Całkiem fajna sukienka moim zdaniem. Taka zwykła na co dzień tak naprawdę, ale wiecie, ładnie wygląda, też dłuższa. To jest plus tutaj, to nie wiem, czy to będzie tak się ładnie rozkładało to rozcięcie, ale chyba nie, bo ona jest dosyć mocno schowana, także to nie będzie taki rozporek, rozporek. Stąd zaraz zobaczymy, jak ją przymierzę. I tak wygląda ta sukienka, jest taka asymetryczna, tak jak mówiłam. Tutaj oczywiście się rozchodzi, więc będę musiała coś z tym pokombinować. No ale te fasony tak mają po prostu, to nie jest chyba kwestia rozmiaru, tylko fasonu. Chyba że jak ma się na przykład większy biust, to, to wszystko się mniej rozchodzi, bo jakoś się lepiej układa, ale na mnie to zawsze wisi i po prostu muszę coś z tym robić. Tak wygląda ta sukienka z tyłu. Ja myślę, że jest całkiem fajna, jestem z niej zadowolona, taka wiecie, wygodna, swobodna na co dzień będzie, będzie super, tym, że wezmę włosy, żebyście lepiej mogli zobaczyć. Całkiem fajna ta sukienka jest. No i tak jak mówiłam, nie ma jakiegoś takiego rozcięcia. Może i dobrze, bo jakiś wiatr czy coś będzie, będzie bezpieczniejsze. I powiedziałam Wam, że ostatnia rzecz, a ja jeszcze mam tutaj to, tylko tak mi się schowało <laughs> pod inne. Taka sukieneczka, którą sobie wzięłam jako taką helkę do noszenia, wiecie, bo to mi się przyda, bo mam trochę takich już bardziej prześwitujących rzeczy.
A taka kolejna właśnie z dekoltem w ten sposób, właśnie na prosto. Do pewnych rzeczy mi się na pewno przyda. To jest w ogóle w rozmiarze M i to jest taki, wiecie, typowy poliester. Ale ona jest fajna, nie przyświtująca, taka w miarę dopasowana. No to jest sukienka, także Wam ją tu pokażę jako sukienka, sukienka, ale ją wzięłam właśnie celowo pod jakieś takie bardziej przyświtujące rzeczy. Tak wygląda ta czarna sukienka, którą chcę bardziej jako halkę traktować. Taka zwykła, czarna, dopasowana, nie jakoś tam super obcisła, ale taka w miarę przy sylwetce jest. Tutaj tak wygląda z tyłu, no wiecie, tak jak mówię, bardziej jako halkę chcę ją traktować, ale jako sukienka też myślę, że spokojnie się sprawdzi. Mam dużo podobnych, ale to jest coś, co często mi się przydaje, więc nigdy za wiele. No i to całe moje zakupy. Dajcie znać tradycyjnie w komentarzach, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Jeżeli coś sobie fajnego upolowaliście ostatnio w lumpku, to dajcie znać. Chętnie poczytam o, o tym. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!